Adwent to tradycyjnie okres oczekiwania, refleksji i nadziei. Jednak dla osób w żałobie może to być czas szczególnie trudny. Wśród świątecznych dekoracji, kolęd i spotkań pamięć o tych, których już z nami nie ma, może być bardziej intensywna niż kiedykolwiek. Jak więc przeżyć ten trudny czas? Warto odpowiedzieć sobie na jedno proste pytanie. Czy mi to służy? Czy ta tradycja, czy to konkretne spotkanie będzie dla mnie w tej chwili wspierające czy obciążające? Jeśli okaże się, że to tylko dołoży nam cierpienia, może lepiej będzie odpuścić, dać sobie pozwolenie na to, aby nie robić rzeczy, które są dla nas w tym momencie szczególnie trudne. Może to być wysłanie kartek świątecznych, może to być ubieranie choinki czy dzielenie się opłatkiem. Możesz ominąć te tradycje w tym lub w następnym roku, dopóki nie poczujesz, że znów chcesz do nich wrócić. Bądź dla siebie łagodna w te święta.